Jak Szczęsny złamał obie ręce. Ta historia Wojtka prawie zniszczyła jego karierę. Tylko posłuchajcie. Kiedy Wojciech Szczęsny dołączył do Arsenalu z Legii Warszawa za skromne pięćdziesiąt tysięcy euro, spełnił marzenie, które było owocem nie tylko jego własnych wysiłków, ale także poświęcenia jego ojca. Jednak droga do Londynu nie była usłana różami. Klub, chociaż pełen prestiżu, nie zapewnił mu nawet biletu na samolot. Młody Wojtek, mając niewiele pieniędzy, z własnej kieszeni kupił najtańszy możliwy bilet, wybierając tanie linie lotnicze. Londyn miał być dla niego początkiem amerykańskiego snu, ale zamiast luksusów i wygód przywitała go samotność i tęsknota za domem, zwłaszcza za mamą. Mimo trudności nie dał się złamać. Z determinacją trenował na boisku i siłowni, chcąc udowodnić swoją wartość. Jego zaangażowanie umknęło uwadze Arsena Wengera, który dostrzegł w osiemnastoletnim chłopaku ogromny potencjał. Wkrótce Wojtek podpisał swój pierwszy profesjonalny kontrakt. Euforia sukcesu nie trwała jednak długo. Tuż po podpisaniu umowy, pełen motywacji, udał się na siłownię, gdzie podczas przesiadów stracił równowagę. Ciężar spadł na jego ręce, łamiąc obie. Dla wielu byłby to koniec kariery, ale nie dla Szczęsnego. Po tylko trzech miesiącach wrócił do treningów, silniejszy niż kiedykolwiek. Proszę udostępnij i polub ten film. Dziękuję z całego serducha. I kliknij po cały materiał tutaj.